Rozwinę troszeczkę temat tego, co powinien wiedzieć przyszły architekt. Jeżeli ktoś chce zostać architektem, musi się nie tylko dostać na studia, ale również je ukończyć. W wypadku studiów na wydziałach architektury Politechnik, oprócz tradycji, oprócz w przeciwieństwie do pozostałych kierunków studiów, gdzie przeprowadzany jest konkurs świadectw i w zasadzie o tym, czy ktoś dostanie się na studia, decydują wyniki z egzaminu maturalnego. W wypadku architektury jeszcze dodatkowo dochodzi egzamin z rysunku. Jakoś dziwnie tak się złożyło, że w wypadku przyszłych architektów jakoś wydziały architektury nie chcą z tego zrezygnować. Co ciekawe, na różnych uczelniach w różnych miastach niestety każdy wydział ma inne wymagania, inne tematy. I tu niestety obowiązuje zasada, że każdorazowo trzeba sprawdzić, jak wygląda egzamin na danym wydziale i konkretnie pod taki egzamin się przygotować, uwzględniając nie tylko temat, ale również format pracy, technikę, w jakiej ta praca ma być wykonana oraz czas wykonania. Warto przygotowywać się do egzaminu, ćwicząc to, ćwicząc rysunek dokładnie w takiej postaci, w jakiej jest ona wymagana na egzaminie. Warto też zwrócić uwagę, że nie wystarczy zdać egzamin. Tak naprawdę egzaminem jest cały pierwszy rok studiów, tak jak zauważyłem, albo nawet płynnie to przechodzi tak naprawdę być może pierwsze dwa lata. Zauważyłem, że nie wszyscy, którzy dostali się na Wydział Architektury, ukończyli studia. Nie wszyscy, którzy ukończyli studia, pracują w zawodzie. Bardzo niewiele osób z tych, którzy próbowali zostać architektami, osiągnęło na koniec sukces. Jak na pierwszym roku ludzie rezygnowali przede wszystkim dlatego, że nie dawali rady. Ilość informacji, ilość wiedzy, którą musieli przyswoić, była zbyt duża i niestety okazywało się, że po prostu jest tego zbyt wiele. Część osób nie dawała rady się tego nauczyć. Później sytuacja się troszeczkę zmieniała, to znaczy nagle okazywało się, że ta wiedza jest już do ogarnięcia, ale ludzie rezygnowali z innych powodów. Na przykład tracili powołanie, przestawało im się chcieć, dochodzili do wniosku, że to jednak nie jest to, co chcieliby w życiu robić, albo już na ostatnich latach zwyczajnie zajmowali się pracą i niestety z konieczności, kiedy dochodziło, kiedy trzeba było podejmować decyzję, czemu poświęcić czas, czy studiom i zajęciom, czy pracy, niestety bardzo często studia odchodziły w kąt.
Bardzo często zresztą tacy studenci, którzy przerywali studia ze względu na pracę, jednak w trakcie pracy dochodzili do wniosku, że to jednak nie wszystko i wracali na studia, ale wówczas już najczęściej tylko po to, aby zaliczyć, aby uzyskać tylko dyplom, a nie żeby studiować.